Cześć, siemanko, witam was już w drugim odcinku z gry BLOONS TD 6. Oczywiście wtorkowe małpki. Jak można to inaczej powiedzieć. Oczywiście nie nagrywam tego wtorek, tylko nagrywam to troszkę wcześniej, na zapas, żeby mieć. I w dzisiejszym odcinku spróbujemy dobić na trudnym challenge tylko z magicznymi małpkami. Albo coś innego. Spróbujemy zrobić nieprzekuwalne. Spróbujemy wykonać ten challenge, gdzie mam tylko jedno życie. Nieprzekuwalne, maksymalnie przetestuj swoje zdolności przekuwania balonu. Zasady wolnej rozgrywki i poziomu trudności pojawią się w dalszych rundach powodzenia. Ale mimo to, że to jest początek odcinka, muszę zrobić chwilowe cięcie. Więc jestem już ponownie z powrotem. I rozpoczynamy grę. Tej rozpoczniemy małpką magiczną. Jest ona dosyć dobra, jak tak myślę. W ostatnim odcinku mi jestem w dupie, można powiedzieć. Tutaj sprzedamy. Szybko, cyk, cyk. Ale użyjemy jakiejś małpki stąd. Weźmiemy ninja. Go postawimy tutaj. Który też pomoże trochę. Jednak bo idzie pod dobre drzewka, tu nie możemy stracić życia w ogóle. W ostatnim odcinku mi ktoś powiedział o bindach. Tutaj dosyć sporo tych bindów jest. Tak dla mnie są najważniejsze tak naprawdę. No, nie wszystkie są dla mnie najważniejsze. Bo powiem wam, nie zapamiętałbym, jeśli mam tak szczerze mówić. Ale na przykład tutaj to spacja, graj, przyspiesz, sprzedaj, backspace. Jednak jest spoko opcja. Tutaj rozmiar kursora jednak duży dla mnie jest najfajniejszy. Cofnął się balon tam jaki, widziałem, że się zaczął cofać. Się przydało trochę zrobić kaski. Widzicie, tutaj zbieramy teraz na to ulepszenie za 360.
Albo spowolnimy je. To jest też dobry pomysł. Okay. Uzbieraliśmy już, bo mamy za 360. Mi akurat małpka czarodziej to jest jedna z lepszych małpek, tak szczerze. Ona nie jest też droga na start, bo 390 na najtrudniejszym. Też postarałbym się w końcu zdobyć paragon małpki czarodziejki. Magus Perfectus. Oczywiście wszystko z czasem będzie. Na razie by się przydało zainwestować w tą małpkę, nie patrząc, przez to, że trzeba nam, jednak jak spotkają nas metalowe balony, będzie trzeba je zniszczyć, a nie mam jeszcze żadnej takiej małpki, która by mi tym pomogła. Te zainwestujemy w kolce tutaj. Dobra inwestycja. Dalszy zasięg też tutaj. Zainwestujemy za chwilę w produkcję, bo jednak to jest na starcie samym. To zawsze coś tam pomoże, nie patrząc. Sprytne kolce. Nie wiem, co to mówię, sprytne kolce, zobaczymy. Zobaczy, generuje stosy kolców drogowych na najbliższej ścieżce, doskonała ostatnia linia obrony. Tak, szybsze ładowanie na pewno tutaj trzeba ogarnąć. Silny to jakieś tu rzeczy, które mógłbym użyć. Basenik byłby spoko w sumie. Mógłbym postawić albo pozbieramy tutaj 1800. Kupimy to i za chwilę kupimy tą mapkę. To też jest dobry pomysł. Kupimy to ulepszenie do małpki klejącej. Widzicie, aktualnie nie przechodzą nam za bardzo. Kupimy mocniejszy klej, żeby były jeszcze wolniejsze te Jeszcze wolniejsze balony. Bardziej mówi się na to bluny, ale tam nieważne jaka wymowa i tak jest dobrze. Już co bym mógł iść, to za chwilę na przykład farmę bananów. Jak przyciągnąłem to takie R. Będziemy chodziło powiedzieć po prostu farmę bananów. Tutaj zainwestujemy w łatwy zbiór. Pozbieramy na niego. Albo mam tu taką małpkę od zbierania, ale wolę sobie zostawić tak, żeby było. Chciałem zrobić też jakieś HP, jeśli w ogóle da się z tego zdobyć na tym trybie. Choć obstawiam, że nie da się. Jeśli się nie pomylę. Więc zainwestujemy jeszcze szybszą produkcję tych kolców. Jak się Q! Muszę zapamiętać Q. To pamiętam, że Q trzeba zainwestować w któryś z małpek. Przydałoby się zainwestować w druida. Druid to jest jednak fajna sprawa. Przyda się to już ulepszenie i na nie pozbieramy, bo będzie łapał te bluny, które biegną tam daleko. Może być cienko. Widzicie? Nie udało się niestety tutaj wszystkich złapać, ale za małpią kaskę spróbujemy jeszcze raz tutaj. Inwestujemy w zabijaka Moabów. Większe bomby. Plus do tego kupimy, jeśli jesteśmy jakieś ulepszenie, to bo tego się nie opłaca, bo tak nie patrząc to jest useless.
Myślę, co bym mógł jeszcze kupić, co by nam tu pomogło. I chyba wezmę snajpera po prostu, bo tu ustawię. Widzicie, udało nam się przejść. Pomimo zmarnowania 200 darków, jednak wolałem zrobić tak, niż później się męczyć. Też będzie trzeba tutaj kupić w końcu to ulepszenie do małpki. Taki kolejne. Za 3360, dzięki któremu będziemy mogli stawiać martwe bluny. Rozpocznijmy stąd. Jest najrozsądniejszy pomysł. Musimy tak dążyć do ostatniej rundy. Ale postaram się ogarnąć helikopter, który nam oczywiście będzie niszczyć. To będzie nas spychacz mobów. Do ulepszenia będzie trzeba kupić do niego. Ulepszenie warte tych 3000. Przy okazji też tu kupimy na zaś już. Spychacz mobów to jest jednak dobra sprawa. Widzicie, no mała praktycznie tutaj nie przechodzi. Więc jest lepiej. Kupimy tutaj ulepszenie to i to, żeby mieć już lepszą tą małpkę ninja. Też klejowy rozbryzg. Te dwa ulepszenia do nich. Jeden będzie Clay Moab, dzięki któremu będziemy spowalniać Moaby. I najpewniej za chwilę zainwestujemy w kolejny helikopter. Tak. Helikopter daje sporo tutaj, jak widać.
Pójdziemy jeszcze w to drzewko i od razu kupimy helikopter. To ulepszenie i spychacz moabów. Zainwestujemy w większy kaliber i pójdziemy dalej pod dolne drzewko, półautomat. Też kupimy kolejną farmę bananów, które będziemy zarabiać więcej. Tutaj kupimy zabójcę Moabu do ulepszenia działa bombowego. W końcu trzeba kupić to ulepszenie za 6000, bo ono zawsze też się przydaje. Jest jednak dobrą opcją. Spróbujmy też zrobić druida na maksimum, bo jednak druid na maksimum to jest mega spoko sprawa, ale tutaj się przez chwilę gorąco zrobiło. Na szczęście sytuacja została opanowana. Co mógłbym jeszcze zainwestować w ten półautomat, ale mam tylko 3000, więc w sumie zainwestuję w niego, nie w go. I tutaj ulepszymy Sharp Moab. Kupimy też samolot. Więc tutaj sobie radzimy, jesteśmy już przy 70. rundzie. Co wolałbym zainwestować w niego też. Będzie dobrą opcją.
Ponieważ te działo laserowe będzie dużo dawało. Jak kupimy alterator plazmy, jest drogie dosyć ulepszenie, bo 13 tysięcy, ale bardzo opłacalne. Postawimy kolejną farmę bananów. Sprzedamy tę, przepraszam. Postawimy tutaj farmera i postawimy zapóję i pójdziemy pod drzewko górne, żeby mieć więcej. Nie opłaca się iść po żadne inne drzewko, jak mam go. Jednak on sam nam zbiera. Przydaje więcej trochę pieniążków. Co kolejną rzeczą będzie to go weźmiemy. Postawimy w kolejny spychacz Moabów. To jest szczerze opłacalne, nie patrząc. Tutaj też to nam będzie dawało pieniądze. I jego ulepszenie kosztuje 42 tysiące. Możliwe, że nam się uda uzbierać jeszcze. My posprzedawali tutaj wiele rzeczy. Czy nam by się opłacało? Tego nie wiem. Ale widzimy się jak w sumie albo się zostaniemy tutaj. Poglądamy, jak nasze małpki tutaj niszczą. Chociaż zostawimy tutaj pod to. Nie wiem, jakie to jest w ogóle. Kolce zadają duże obrażenia i stają się niemal permanentne. Na razie nam to niepotrzebne. Na razie zbieram pieniądze na ulepszenie druida. Jest to już 80. runda tak naprawdę.
Tutaj się nie udało przebić. No tutaj powoli, wolnymi kroczkami niszczymy. Widzicie, mamy możliwość ulepszenia samolotu na latającą rotację, która jest jednak dosyć droga. Bardziej przy wolnej rozgrywce, bardziej by się po coś i ktoś chce robić tutaj ogólnie takie gry, po prostu jakieś zadania, z zadaniem, przechodzić poziomy, jednak bardziej mu się opłaca nie kupywać tego, niż zbierać 100 tysięcy, że ja mam już 32 i trochę to trwa. Spróbujemy jednak uzbierać na niego. Sprzedamy dwie farmy bana. Czy nam się opłaca i tak to jest. To była jakaś 95, to bym wtedy na te kilka rund chociaż sprzedał te banany, farmy bananów, ale jednak już mam te 42 tysiące. Jak tutaj to się przyda. Druid. Czym bliżej niego, to są mocniejsze po prostu kolce i teraz mało kto się przebije. Łączenie druida i jego byłoby dobre. Nie wiem, czy tak nie zrobię po sprzedaniu i to będzie 5, 6, 12, 17 i to jest 22 tysiące. To mógłbym sprzedać już. Też sprzedam, że tutaj miejsce nie zalegał. Kupię to ulepszenie. Sprzedam te dwie farmy. Więc będą się szybciej bijać, jak on. Widzicie, to jednak teraz to jest takie poczynki, które mało co, które tak naprawdę małka przejdzie, chyba że ten najsilniejszy Moaby przechodzą jeszcze, ale to wiecie, to jest taka naprawdę kwestia chwili, żeby one zostały zniszczone. Kupimy bezwzględny klej jeszcze, by tu troszeczkę spowolnić.
Wytrwamy jeszcze te 6 rund. Myślę, że będzie o wiele trudniej. I tam z małą pomyłką, tą małą. Jest dosyć łatwo przejść ten poziom. No będzie... O, ale są te czarne, te szybkie. One też są mocne, nie patrząc. Ale nadal nie dał rady. Możemy na przykład... O, mieć tą małpkę widziałem, to nie zostało. Nie, praktycznie maksymalne ulepszenie. Te szybsze rzuty kupimy. Tak naprawdę te pieniądze już nam nie są potrzebne. Mogę sprzedać jeszcze tą małpeczkę. Kupić najlepsze ulepszenie. No, są czyli zatrzymani w miejscu, jak tam widziałem przez chwilę. Sobie zdejmę efekty. Zobaczymy wtedy. To nie działa. Spychacz mabów plus to jest jednak rzecz, którą ciężko im pokonać. O, największy ten. Czy uda nam się go pokonać? Mam nadzieję, że uda się. Użyjemy na... Kurde. I widzicie, udało nam się go zniszczyć. Lecą z tego czerwone moaby. Ale uda nam się zniszczyć, więc poszło prosto. Wygraliśmy. Tryb z jednym życiem. Zostało nam tylko skimsy. Dadzą nam tu chyba, jeśli nie mylę, tu jest ta, tak, to jest mała gwiazdeczka i to będzie kolejne. To już będę miał za sobą całe. Zostanie mi to i wiele innych jeszcze map. Są już trudniejsze. Świątynia Adory. Jeśli się nie mylę, będzie można zrobić coś tam z super małpką pod górne drzewko. I to jest ewentualnie to jest inna mapa. Ale mogę się mylić.
Widzicie, to jest złoty balonik. Jeśli się nie mylę, daje jakieś pieniądze dodatkowe. Mogę zmienić bohatera. Aktualnie na żadnego i tak nie stać. Ten, jeśli się mylę, to jest tak. Pieniądze. Ezili. To jest jakaś nowa mapka. Znaczy, jak ja gram, to go nie było. Psi jest też spoko. Na dowolnym dystansie przeszkodzie psi powołuje śmiertelne wibracje, które całkowicie niszczą innego bluna naraz może celować na kamuflażowe. To byłby spoko, tak szczerze. Spoko byłaby ta małpka. Gwendolyn. Gwendolyn to jest kobieta w ogóle. Teraz już głupio, ale zauważyłem. Ten skin do niego, do tej super małpki. Spoko. Oczywiście jakby mam trochę książek małpiej wiedzy. Chciałem zainwestować tutaj w wsparcie, zainwestuję może. Tutaj jeszcze mam też bardzo dużo już w wsparciu. Klej bym zainwestował, ale... O, przepraszam. Kolejny klej kosztuje nam już 250 też małpiej kaski, a wolałbym sobie zostawić ją na później. Na razie nie widzę tak szczerze ciekawych, w sensie może są ciekawe, ale nie są aż tak potrzebne. Tonik transformacji działa dłużej. Nie użyłem pod to drzewko. Ma tej magii, no ma i małpki. To jest nie magii, tylko laborant, w sensie alchemik.
Awatar słońca może przykuwać fioletowe bluny. Zwiększona żywotność pocisków dla małpki czarodzieja, super małpki, małpki ninja i druida. To jest tak fajne. Więc wydałem tak naprawdę wszystkie moje małpie książeczki i mogę jeszcze otworzyć codzienną skrzynkę i pożegnać się z wami i zobaczyć się w kolejnym odcinku, który już będzie z gry Lego Gwiezdne Wojny z sagi Skywalkerów, które pokaże się w środę. Co można bardzo łatwo przewidzieć, bo filmy są codziennie o 15. Więc zapraszam do subskrypcji kanału i lajkowania filmów. Już możecie dać jakieś komentarze z poradą. Nie będę zły, bardziej podziękuję nawet. Więc do zobaczenia. Bye.